Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w trzecim odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked,
All you can eat.
czyli Jesz ile chcesz. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy pierwszą kampanię. Będzie to oczywiście Overcooked 1, dobrze Wam znana seria, bo na chwilę obecną nagraliśmy akurat Overcooka 1 dwa razy. No i teraz nagrywamy trzeci. Co mogę Wam powiedzieć szybko i na temat tej kampanii? Będziemy mieli tutaj okazję gotować tak zwanie spaghetti, nie? Jakoś tak to było.
Tak, to było dla tego stwora takiego, co wyglądało jak klopsik.
Tak, dokładnie.
Klopsikowe spaghetti.
No i ogólnie cel kampanii jest taki, że to tak powiem, fabuła, żeby ocalić tak zwanie królestwo.
Cebulowe królestwo.
Dokładnie tak.
Może zmienimy kucharzy?
Proszę?
Czy tutaj się zmienia kucharzy na początku, czy...
Nie, mi się wydaje, że to w grze.
Okej.
Okej, więc moi drodzy, startujemy pierwszy tryb, kampania Overcooked 1, później Overcooked 2 i na końcu dodatki. Dobra, no i jesteśmy, mamy coś takiego tutaj jak nowa gra, załaduj grę, kucharze, ustawienia.
Fajna grafika jest zrobiona tutaj z tym klopsem, no nie? Fajnie to wygląda.
Tak, my w poprzednim odcinku mówiliśmy Wam, że również Overcooked 1 jest teraz na lepszym silniku. Jest po prostu lepsza grafika niż w tej takiej podstawowej wersji, w której nagrywaliśmy dla Was tam jakiś czas temu, prawda? Wiesz co, coś mamy tutaj takiego jak kucharze, widzisz to?
Mhm.
Wybierzmy sobie może tutaj, bo może to o to chodzi.
Okej.
Ale co to, wychodzi na to, że podczas gry nie będzie można zmieniać kucharzy?
Nie wiem.
No nie wiem.
Ty zaczynasz.
Aha, czyli ja pierwszy, tak? No to ja sobie na pewno wezmę jakąś taką nową postać.
Tak.
A, chodźmy. O, ja wezmę tą pierwszą.
Ty, ja też mogę.
No możesz, bo ty masz taki pomarańczowe okienko.
To ja pójdę od drugiej strony, od dołu.
No to jak chcesz, ja bym szedł po kolei.
No to dlatego idę od dołu.
O, tutaj możemy również wymieniać sobie kolory postaci. W tym wypadku na przykład ja mam tą samą postać, tylko że tutaj mamy taką różową, a tutaj taką żółtą. No, już wybrałaś?
No to może wezmę tego, bo jeszcze go nie było.
No to, no i git. No to ja też potwierdzam. Ok, teraz chyba wstecz. No i damy pewnie nową grę, bo załaduj grę, no to wychodzi na to, że pewnie jak tam zapiszę, gdzie skończyliśmy, to już potem będziemy dawać załaduj grę, tak?
Pewnie tak, bo jeszcze w to nie graliśmy, nawet nie odpalaliśmy, więc lecimy na żywioł.
Tak, jeszcze szybciutko tylko sobie sprawdzę ustawienia, czy wszystko tutaj gra. Dobra, tu mamy pięknie. Sterowanie.
Wszystko gra.
Wróć chwilkę na... Dobra, nieważne. Daj na chwilę na to sterowanie.
Co chcesz?
Okej. To nic.
No jak widzicie też widzowie, jak już tutaj jesteśmy, macie tutaj w dolnym rogu kucharze mogą rzucać tylko w zawartości do gry Overcooked 2. Czyli jak pewnie się domyślacie, aktualnie będziemy zaczynać Overcooka 1 i tutaj no nie wolno rzucać. Nie da się po prostu, o tak może. Ok, moi drodzy, koniec tego przedłużania, startujemy, dajemy nowa gra. Dajemy sobie miejsce 0,1. Bo tu jest chyba miejsce na 3 save'y tak zwanie.
Tak.
Dajmy sobie miejsce 0,1. No i mamy tutaj w sumie nowość, możesz o tym wspomnieć teraz. Mamy tutaj klasyczne albo wspomaganie. Overcook w trybie klasycznym, a tutaj wspomaganie. Overcook bez presji. Z większą ilością czasu i łatwiejszym zdobywaniem punktów. W tym trybie nie można odblokować niektórych trofeów.
Tak, tutaj ogólnie chyba chodziło o to, że dzięki temu wspomaganiu mamy dużo więcej czasu na jedną misję, a przy okazji ponoć jest tak, że w danej misji jak wyskakują te dania, które mamy robić, to więcej niż dwa naraz nie wyskoczą.
O!
Dlatego to jest takie dość spore ułatwienie, ale nawet nie wiedziałam o tym, że niektóre trofea są niedostępne.
<clears throat> Moi widzowie, sytuacja jest następująca. Ja na chwilę obecną żadnych jeszcze tutaj trofeów nie zrobiłem w tej grze, także myślę, że wybierzemy sobie chyba ten tryb klasyczny.
Myślę, że to będzie najlepsza opcja, bo takie chodzenie na łatwiznę dla mnie jest troszeczkę bez sensu.
No bo widzisz, jest...
Zawsze graliśmy na zwykłym, klasycznym trybie i dawaliśmy sobie radę zawsze na 3 gwiazdki, więc wydaje mi się, że to wspomaganie jest nam po prostu zbędne.
Chodzi o to, że właśnie te trofea mogą nam nie wpadać, no bo jest tutaj napisane jak W, że w tym trybie nie można odblokować niektórych trofeów. Nie wiem, ile wszystkich jest trofeów w tej grze, przypuszczam, że około 40, ale nie pamiętam, ale ja nie mam właśnie żadnego zdobytego, także wybierzemy sobie zdecydowanie ten tryb klasyczny, Overcooked w trybie klasycznym. No ale widzicie, moi drodzy, gra jest zremasterowana i czegoś takiego nie było na przykład w Overcooked 1 albo w Overcooked 2, prawda? Rozgotowani. Także to jest kolejny nowy smaczek, jaką ma zawartość ta gra, prawda? To co, tryb klasyczny.
Tak jest, zaczynajmy już.
Startujemy. O! 480 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki, na 3 gwiazdki najlepszy wynik 0, no bo pierwszy raz zaczęliśmy w to po prostu teraz grać. Overcooked 1 będzie na pewno Wam dobrze znany, bo tak jak wspomniałem Wam na początku tego filmu, nagrywaliśmy to już 2 razy.
W nie tak dalekiej przyszłości.
Ogólnie gra jest też po polsku, bo my mieli zawsze po angielsku, to też jest nowość chyba.
Tak.
Będziecie po prostu wiedzieli, o czym tutaj rozmawiają. Ale widać, że grafika lepsza.
Tak, no, zdecydowanie.
To już jest coś innego.
Czytaj.
Nadszedł już czas. Świat się kończy. Bestia jest coraz bliżej i musimy działać. Tylko wy możecie ocalić Cebulowe Królestwo przed totalną zagładą. Hał. Kevin ma rację, musicie połączyć siły, żeby nakarmić te
Best.
Poczuliście to?
No, moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja już widzę tutaj inną grafikę. Jest bardziej takie wszystko ostre, takie ładniejsze.
I nawet ta bestia.
Tak.
Klopsik.
Czyli kolejny smaczek, widzicie.
Zbudził się nienasycony żarłok. Musimy działać szybko.
A gdzie twoje? Łohoho, jehej. Pamiętacie to, widzowie? Na pewno pamiętacie. Zawsze się z tego nabijaliśmy.
Dobra.
Okej.
Okej. To ja ci tu położę parę. A, tu się biegało.
Pierwszy kontakt z grą taki dziwny.
Dawaj pomidorka mi tu.
No już, już. Coś tam pisze też na górze, widzisz?
Aha, to dopiero teraz mi czas ruszył.
Tak, bo to jest chyba samouczek. Zawsze ta misja to taka samouczkowa była, nie? Tak zwanie.
No.
Wydawaj tam dobrze, nie pomyl się, bo to jest zbyt prosta misja, żeby się pomylić. Wiesz, o co chodzi.
No.
To wstyd trochę. Ej, strasznie mi nawalasz, ja nie mogę odkładać. Wiesz, o co chodzi. 113 punktów, dopiero 3 napiwki. Ale jest gra fajna, zdecydowanie to widać, prawda?
Tak, no.
Ej, może odkładaj mi do krojenia na górze, a ja te gotowe będę ci o tutaj tak nisko dawał. Nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
Matko moja.
Możesz mi coś...
Masz.
No. No dobra, nie zrozumieliśmy się już, no ale nieważne.
Tak, no. Już.
333, spróbujmy tutaj tak, wiesz. O, wpadło nam pierwsze trofeum. Szybka obsługa, tak zwanie, w tym oto właśnie momencie. Jest to pierwsze trofeum, jakie zdobyłem w tej grze.
Bierz się za samą sałatę na razie.
Dobrze. Ło! 500 prawie punktów mamy.
No.
27 sekund do końca, 509. Dawaj, dawaj, dawaj. No, na razie nie mam jak coś kroić.
A jest sens coś jeszcze kroić? Masz jeszcze...
A daj, jeszcze z jedną może uda nam się zrobić.
Dobra, sama sałata widzę.
Wydawaj to, co najmniejsze jest, to takie malutkie wydawaj.
Dobra, te dwa jeszcze wydam i chyba tyle.
5, spróbuj jeszcze jeden.
Pomidora pokrój, szybko!
No najpierw, aha, dobra. A nie ma samej? Nie da rady. Ajajajajaj.
Co zrobiłeś? Jak mogłeś? Już pierwsza misja.
705 punktów.
<laughs> Niedobrze, bestia wciąż jest nienasycona. Szybko, wskakujcie do portalu czasu.
Teraz to przynajmniej wiemy, co oni gadają tutaj, bo zawsze było po angielsku, nie?
Tak.
Tam było ile do zdobycia w tej misji punktów? A my mieli 705.
480.
To mało? To jest w cholerę przecież.
Ale ten, też doczytałam, że...
Dobra, czytaj, czytaj, zaraz skończysz.
Okej. Witajcie, przyjaciele. Już rozumiem, nie byliście gotowi, aby stanąć w szranki z bestią. Brakowało wam zdolności kulinarnych i ducha współpracy. Właśnie dlatego przenoszę was do roku 1993. Przed wami wyprawa do Cebulowego Królestwa. Przemierzajcie je wzdłuż i wszerz, doskonalcie umiejętności i opanujcie starożytną sztukę gotowania. Dopiero wtedy będziecie gotowi ocalić ten świat przed mroczną przyszłością. Nie traćcie ducha, przyjaciele.
Nie traćcie ducha, przyjaciele.
Powodzenia.
Powodzenia.
A ja...
Nie, trofeum mi wpadnie, jak to zrobisz, a ja jeszcze nie chcę go zdobyć. Pogłaskałaś go?
No. O.
Zdobyto trofeum kuchnia jak w zegarku. Kolejne trofeum. O, jeszcze jedno wpadło. A nie, to jest to samo. Aha, ja rozumiem.
To jest jedno to ukryte. O, widzisz, pogłaszczysz psa.
To jest kolejne, trzecie. Nie, bo to wpada na twoim i na moim koncie.
Tak.
Dlatego, że jesteśmy połączeni.
A jedno nam wpadło za ukończenie samouczka.
O, co to jest?
Tryby gry. Rozgrywaj poziomy w różnych trybach gry. Bieżący tryb jest widoczny w lewym dolnym rogu ekranu.
Czekaj, czekaj jeszcze raz.
Czyli mamy tryb fabularny.
Rozgrywaj poziomy w różnych trybach gry. Aha.
Czyli mamy tryb fabularny na razie.
Okej, dajmy krzyżyk. Tryb fabularny. Aha! To już było akurat w Overcooked 2.
Tak.
Pamiętasz to?
Mhm.
Okej, ćwiczeniowy. Czekaj, przeczytajmy to. Tryb fabularny, klasyczny.
Zasady Overcooked. Graj na czas i zdobądź wszystkie gwiazdki. Ćwiczeniowy. Brak ograniczeń dotyczących czasu i zamówień. Gotujesz ile chcesz. Przetrwania. Zaserwuj jak najwięcej dań w wyznaczonym czasie. Każde zaserwowane danie wydłuża dostępny czas. Postaraj się przetrwać jak najdłużej.
My nigdy tych trybów typu ćwiczeniowych czy przetrwania nie nagrywaliśmy, bo tak naprawdę to nie jest nic ciekawego. Najlepszy smaczek w tej grze jest oczywiście tryb fabularny. To jest moim zdaniem cały sens tej gry, chyba nie?
Tak.
My oczywiście poza nagrywką testowaliśmy sobie te tryby, ale tam szału nie było. Nie wiem, jakie ty masz na ten temat zdanie. Nic nie powiesz w tej sprawie?
Nie.
Dobra, moi drodzy, powoli. Wpadło nam kilka trofeów. Jakie tam te trofea były?
Jeden było chyba za ukończenie samouczka, a drugie było za pogłaskanie psa.
I jeszcze było jedno na początku.
To nie wiem.
W każdym bądź razie te trofea wpadały tak jakby na moim tym oficjalnym koncie i na tym takim zapasowym moim.
Mhm.
Bo rozumiesz, bo jesteśmy jakby połączeni na dwóch kontach. Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Moi drodzy, będziemy teraz rozpoczynać sobie pierwszą misję pierwszego etapu, misja 1-1. No myślę, że nie ma co tu przedłużać. 740 gwiazdek do zdobycia. Lecimy z temacikiem. Jest troszkę tutaj takie te inne menu, jak pokazuje ci, ile tych gwiazdek jest do zdobycia, bo zawsze to tak chyba było pod spodem, nie?
Tak. Tak, no chyba tak.
No widzowie, no...
I widzisz, tam jest, sushi się kręci zamiast pizzy teraz na dole.
No to tak. Okej, nowy przepis, czytaj.
Okej. Sposób na najprostszą zupę. No to gotujemy zupę. To standardowo idziesz na dół.
Kto idzie na dół?
Ty.
Pamiętam tą misję.
Ja też, matko.
Takich rzeczy się nie zapomina. Ale muzyka jest taka sama jak w oryginałce. Jak w Overcooked 1. Nie wiem, czy widzowie również to zauważyliście, ale muzyka właśnie w menu, jak jeździliśmy tym samochodzikiem po mapie oraz teraz, co trwa rozgrywka, muzyka jest dalej ta sama.
Tak. Dobra, gdzie są talerze, mi tylko powiedz.
Także ja mam, już ci daję.
A, są, ja wezmę sobie.
Aś mi przerwała.
Masz do wydania, przepraszam, bo mi się kończyło.
No i o czym ja mówiłem?
Nie wiem.
A, mówiłem widzowie, że muzyka jest cały czas ta sama. Nic się tu akurat nie zmieniło w tej zremasterowanej wersji. Nie musisz mi tego tu zanosić.
Nie miałam miejsca.
Wpadło nam kolejne trofeum. To jest zimne, jak coś. Ej, brudne talerze.
Brudne talerze. Brudne talerze muszą zostać umyte w zlewie.
Poczekaj. I tutaj też jest nowość, wam powiem, bo nie przypominam sobie, widzowie, żeby w Overcooku 2 czy w Overcooku 1 podczas już rozgrywki takie komunikaty nam się pojawiały. Co ty myślisz?
To biorę talerze, bo mam czas.
Co ty myślisz?
Wiesz co, chyba coś było.
Wiem, że zawsze się na początku pokazywały, jaki był nowy przepis, ale żeby nam w połowie gry przerywało, to tak...
To nie, w połowie gry też sobie nie przypominam, szczerze mówiąc.
No bo właśnie, no, tak tutaj się stało, także no wiesz. Twierdzę, że to jest...
Możesz mi jedynie przynosić talerze tutaj.
Dobra, spoko, skup się.
Dużo punktów jest tutaj do zdobycia w takim czasie, dosyć. Masz.
Już wydaję. Już ci zaraz talerz nawet przyniosę. Masz? Bo to gotujesz na jeden garnek, to kiepsko trochę.
Tak, no.
Tam talerze leżą ci.
Widzę.
Kurde, ile już trofeum wpadło, nie? Trofeum.
No, tak w krótkim czasie.
4 trofea wpadły na dzień dobry. Ogólnie widzowie, trofea nie są jakieś bardzo trudne do tej gry.
Talerz mi się przyda.
Jeżeli byście chcieli sobie poczytać, możecie śmiało wpisać w Google trofea do gry Overcooked jesz ile chcesz.
Talerz.
I możecie sobie bez problemu ten... Pali się.
Widzę.
Łowcy trofeów, tak dokładnie się nazywa poradnik jak coś.
Kolejny talerz.
Już. Na razie się nie zrespiły. Już ci podaję. Akurat są dwa. 520. Ojejku, co ja zrobiłem? Ej, kot.
Co?
Aha, bo to ty sobie przyniosłaś, tak?
Tak, masz.
Stripowałaś mnie. Dobra, nieważne. Easy. Babo, jeszcze mamy 2 minuty, a mamy już 607 punktów.
A chciałabym nabić jak najwięcej, wiesz?
No, zwłaszcza w tych najłatwiejszych misjach na początku, nie? Bo później...
Dużo mi nakroiłeś, możesz mi za chwilę myć talerze.
No dobra, tak nawaliła, że ja nie mogę tego odkładać, no. Masz, dokąd sobie ten talerz. Ua. Jakby były dwa garnki, to by był szybciej to szło, nie?
No, to zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Możesz wydać.
Ale spokojnie, pali się gdzieś. Proszę.
Drugi do wydania.
Okej. Garki są w zlewie.
Okej.
Znaczy talerze.
Czy jeden talerz, bo drugi jeszcze do umycia.
Jezu, ręka mnie boli.
<laughs> Odzwyczaiłeś się od tego grania.
Od biegania, bo cały czas na kółku lecę. Na sprincie tak zwanie. 46 sekund, 5.
No to dawaj talerze.
Już, już.
Wiele już nie zdążymy zrobić, więc...
Nie, jeszcze z dwa może zdążymy wydać. Spokojnie.
Jeden.
983. Jeszcze jedno danie zróbmy.
No okej.
Będzie tysiak.
Dawaj talerz.
A może jeszcze dwa się uda zrobić? 20 sekund zostało.
Dawaj talerz. Szybko do mycia.
14 sekund.
To może ty już wydaj i leć. Jak coś.
Masz talerz. Podasz mi. Szybko. 5, 4, kurde, pewnie braknie.
Udało się!
1143, wow! Napiwków razy 4. Dostarczonych zamówień 15, wow!
A o napiwkach, co miałam wcześniej powiedzieć, tutaj chodzi też o to, jak czytałam, że to są takie kombo, czyli to się liczy, że są po kolei, przychodzą do nas zamówienia, prawda? Na przykład najpierw jest zupa cebulowa, potem dyniowa, potem, nie wiem, ziemniaczana i jakaś tam jeszcze inna. I musimy gotować po kolei, wtedy dostajemy napiwki, czyli tak zwane kombo. I maksymalne kombo to jest razy 4.
Tak, jest nawet takie też trofeum w tej grze. Dobra, przed nami misja 1-2.
No.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. 600 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Najlepszy wynik 0. Pamiętam tą misję. Tutaj po tych pasach będą chodzić te ludzie i nam tak przeszkadzać.
Tak.
Pamiętasz tą misję?
Tak, i tutaj chyba nie ma... A, są talerze do mycia.
Dobra, czyli ty mi znoś, ja będę kroił.
Od czego zaczynamy? Szybciutko.
Tu, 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 tu. Cebula 3 razy i 3 razy pomidor.
Od cebula. Masz raz,
Ja to daję od razu do gara.
dwa, trzy.
Uważaj na tych ludzi, bo oni będą nam przeszkadzać.
Wiem, widzę.
Szkoda, że rzucać nie wolno. Znaczy nie wolno, że się nie da bardziej. Dobra. I teraz ja ci znowu muszę tam odkładać do wydania.
Ja sobie może... Dobra.
Masz jedno gotowe do wydania. Ja to idę kroić.
Masz drugi talerz.
O, zajebiście. Dzięki. O, poli się! Proszę. Możesz potem mi znosić znowu cebula. Tu jest gotowe do wydania. Musisz mi tam dalej. No.
Dobrze, to ci tu dam, bo już nie wiem gdzie.
Tak mi położyłaś, że ja nawet...
Już ci dam. Co jest po cebuli? Pomidor.
A to ja widzę, że to jest tak proste, że my nawet nie musimy tu za bardzo wiele gadać, bo każdy wie, co robi.
Tak.
Cholera. Możesz mi tam kroić jak myję talerz. O, właśnie. Elegancko.
Ja tutaj też troszkę roboty mam, jakby na to nie patrzeć.
W to nie wątpię. Gotowe? Następne. Te talerze moim zdaniem za wolno się tutaj respią.
Niepotrzebnie. Tylko nie pomyl, nie daj pomidora do cebuli.
Jasne. Jeszcze mi jednego pomidora pasuje znieść.
Masz.
Ej, czas się nam kończy. Popatrz.
No.
O, i kolejne trofeum. Jakie tam? Za moich czasów wpadło, tak zwanie. Proszę, dwa dania gotowe do wydania.
Już biegnę.
Szybko, bo nam czas odejmie.
Masz tu dwie cebulowe teraz zrobić.
Kolejne trofeum wpadło. To jest zimne.
Ciekawe za co.
Za coś nam wpada.
Aha, wiem za co.
Jezu, ile trofeów wpadło.
Masz tu cebulkę.
Ej, na dwa gary gotuję. A dobra, to tak ma być. Jeszcze jedna cebula? A nie. Ej, talerze! Help me, talerze!
O Jezu, dobra, krój, ja idę myć.
Ale lipa. Dwa dania są gotowe. Dobra, ja wydam to jedno.
A ja lecę z drugim.
Tak. Już chyba nic nie wydamy.
Wydamy jeszcze jedno, dawaj, gotuj. A ja ci pójdę pomóc.
18 sekund? Spoko. Może się uda.
Biegnę po talerz.
Talerz, talerz.
Już mam.
Razem. Da szybciej? Da radę? O, da radę szybciej.
Bierz.
Bierz ten talerz. 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. 870. No tutaj ta końcówka to taka nerwowa trochę była.
A tutaj dwie gwiazdki na drugiej misji, ja.
A, to wstyd byłby. Zwłaszcza, że to już tyle razy graliśmy, nie?
No. <laughs> Tak, no.
Dobra, proszę Państwa, misja 1-2 ukończona. 3 gwiazdki jest. Lecimy jeszcze do jednej misji. Taki jest plan, żeby nagrać na tym odcinku jeszcze misję 1-3. No i kontynuacja w przyszłych odcinkach, prawda? Dobrze nam idzie.
No, ten też.
Pamiętam tą misję. 900 punktów do zdobycia. Ło.
Dużo.
Mhm. To tak będzie nam jeździło. W lewo, w prawo chyba, co?
Tak, i będziemy musieli się wymieniać. Ty zostajesz w środku, ja jestem tą po prawej.
Aha. I jeszcze raz.
Ty jesteś tam po lewej, ja po prawej.
Aha, czyli ja mam cały czas działać po lewej stronie.
No nie, potem cię przesunie na prawą.
Aha.
No, ogarniemy.
I potem tam chodzisz chyba dołem.
Tak, znowu zupy. Jaka zupa najpierw?
Pomidor, pomidor.
Pomidory. Raz, dwa, trzy. Potem cebula. Nie. Masz.
Jedna gotowa.
Okej, ty masz talerze.
Teraz, o i co? Ja teraz mam iść o tu, tak?
Tak.
I ja mam ci znowu podawać.
Tak.
Co ci tam mam dawać?
Wydaj. Cebulę.
Cebula. Talerze kto myje?
Nie, nie myję się tu.
A, no to zajebiście. O, tu są talerze, masz gotowe do wydania jak coś.
No masz.
No.
Następne. Potem dawaj mi 3 pomidory.
Tak jest. Tak jest, kierowniczko. Proszę bardzo, kolejne talerze. O, wymianka. I teraz idziesz dołem, dołem.
Widzę.
O, właśnie.
Masz.
Świetnie.
Masz talerz.
Ja mam tu jeszcze dwa po lewej stronie. Proszę.
Dobra, pomidory się robią, czyli teraz pieczara.
O, właśnie. Pięknie. Dobra, wydaję.
Dobra. Znowu pomidor, więc lecę ci pomóc. Z jednym chociaż i podaję talerz.
To jest duża pomoc, jak mi jednego nawet pokroisz.
To jest sporo, no.
Dobra, musisz chyba dokroić go. A i nie dałem rady.
Tak.
Masz go położonego tam.
Talerze mi dawaj.
Okej.
Nie, był pokrojony.
No bo nie dokończyłem, bo mnie przesunęło.
Aj.
Co ci tam podawać dalej? Pomidor.
Jezu, pieczarki wydasz, to wydasz. Matko, nie wiem. Cebulę.
Dobra. Raz, dwa. I potem co? Pieczary.
Pieczara.
Okej. Wszystko gotowe. Talerze masz tam jeden. Zaś ci poznoszę kolejne.
Potem znowu cebula.
Wymiana, wymiana. Dobra. Uff. Dobre tempo. Bardzo dobre.
Tak. Czekaj, cebula, pieczarki, znowu cebula.
Czekaj. Ło. Tu jakiś pomidor mi leży, nie wiem na co.
Nie wiem.
Kolejne do wydania. Jak masz tam czas, możesz mi kroić. Tak jak przed chwilą, nie?
Taki mam zamiar.
Pomidor się już chyba nie przyda, to go wywalę.
Wywal. No, co teraz?
Cebula, pieczary, pieczary.
Pieczary. Masz jedną.
Dobra, już nie zdążyłem.
Drugą.
O, wywaliłem tą pieczarkę.
Dobra, ja sobie tu przygotowałam.
Ej, pali się.
Widzę, daj talerz.
Co ci tam podawać mam?
Coś, co jest po pieczarkach. 3 pomidory.
Pomidor.
Nie mogę ci tu... Ej, przecież ja ci mogę kroić tu. Masz, gotowe.
Dobra.
3 talerze.
Znowu 3 pomidory.
Tak jest. Ale musisz zabierać, bo tak nawaliłem talerzy na blacie, że ci nie mogę położyć.
Dobra, i tam jest do wydania jedno.
Dobra. Poszło. Wymiana.
Okej, masz tu.
Czekaj, to jest już gotowe do wymiany. Wymiany, do wydania. Tu zaraz
Pomidor na dole.
Może jeszcze ugotujemy. Ojejku. Jedno tylko zdążymy. Kot.
Dobra.
Wydaj.
No, to tego już chyba nie ma sensu robić, bo i tak...
Walka trwała do samego końca, ale i tak piękny wynik. 969.
Ale jesteśmy... Trzecia misja, a my jesteśmy tylko 69 punktów w przód. To mało.
Ale interesuje to? Cię?
No gdybyśmy nie robili tych kombo i nie mielibyśmy tych napiwków, to byśmy nie dali rady. Bo tutaj miało być chyba 900, o, na 3 gwiazdki było 900, a my mieliśmy 780. Czyli dobrze, że robimy po kolei, dzięki napiwkom daliśmy radę.
Aha. A powiem ci szczerze, że nawet nie zwróciłem na to za bardzo jakoś uwagi.
Ja nigdy też na to nie zwracałam uwagi. Chociaż zawsze starałam się robić po kolei, no bo czas, nie?
No tak, żeby nie przepadło, bo nam odejmie punkty.
Tak, no.
Dobra, moi drodzy, ukończyliśmy sobie misję 1.3, przed nami misja 1.4, ale to sobie rozegramy ją w następnym odcinku. Tymczasem my się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym materiale z mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked.
Jesz ile chcesz.
Trzymajcie się, hej!
Pa!